Hej, cześć, czołem, witajcie serdecznie, z tej strony SmallBigThePlayer, to jest kolejny odcinek Disney Infinity dwa kropka zero ze świata Spidermana. No i tak, mamy misję, którą właśnie... Mamy wziętą misję, znaczy, i musimy dojść do kanałów. W takim razie idźmy do tych kanałów, tylko takie pytanie, czy ja nie mówiłem gdzieś w poprzednim odcinku, czy ja tam dojdę, czy coś takiego? No właśnie, nie wiem za bardzo. Nie wiem za bardzo, jak to było, w takim razie nie wiem. <laughs> Porozmawiajmy sobie tutaj z kocicą, tak? Z tą panią, no właśnie tak.
Ten, którego ścigasz, poszedł tam, do kanału. Nie zazdroszczę ci.
Czy ja to robiłem już, czy nie? Bo szczerze mówiąc, kilka dni temu nagrywałem dopiero tę serię. Nie pamiętam, musiałbym zajrzeć szybko do poprzedniego odcinka i wydaje mi się, i wydaje mi się, że może jednak to zrobię. Ale coś to za momencik, coś to za momencik, sobie zerknijmy szybko. Yy, <clears throat> tutaj czy coś będzie, ale wydaje mi się, że jednak chyba idziemy w jakieś inne miejsce, chociaż nie wiem zresztą sam. O, tędy. To nieco źle ruszyłem, znaczy nieco złą drogę na początku wybrałem. W takim razie tak, trzeba przejść tutaj. O ludzie, no którędy się idzie? To jest gdzieś tutaj te kanały są. Dojdźmy już sobie na piechotę, <laughs> może jednak będzie lepiej. Okej, no dobra, są te kanały tutaj, aha, więc wejdźmy sobie. No tak, chcę zbadać kanały. Ja sobie szybko zerknę. Co robiłem w poprzednim odcinku jeszcze tutaj, jak się ładuje przez ten czas. Okej, no jestem w takim oto właśnie miejscu. No i co? No i co teraz? Momencik, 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 wybaczcie mi za to. Ale nie, wydaje mi się, że tutaj chyba nie byłem jednak. Ojej, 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 ojej. W poprzednim odcinku zakończyłem w kanałach chyba rundę. Znaczy nie rundę, tylko... Ee, <clears throat> tylko odcinek, znaczy... Momencik. Co ja robię w ogóle? Co ja robię? Podczas nagrywania sprawdzam, co robiłem w poprzednim odcinku. No brawo dla mnie, brawo dla mnie. No. <laughs> Dobra. Wiecie co? Wiecie co? Ja sam nie wiem co. Okej, ustawiłem sobie... To, to sekundka. Dobra, zaraz do was wracam, bo to nie ma sensu. Okej, jestem z powrotem, wybaczcie mi za to. E, no z mojej strony <laughs> nieporozumienie. Okej, czyli tak, w poprzednim odcinku na końcu dostaliśmy misję badanie kanału i właśnie jesteśmy w tym kanale, więc okej, wszystko jest dobrze. W takim, no wybaczcie mi, no, naprawdę kilka dni nie nagrywałem tej gry, tej serii, zapomniałem, co się stało, a więc dobrze, już jest okej. I tak, mam tu jakiś guzik z tego, co ja widzę, gram sobie oczywiście Spider-Manem, bo trzeba nieco niego, y, nieco polevelować jego, a tak do piątego, siódmego, ósmego, dziewiątego, dziesiątego, nawet dwudziestego poziomu. Na razie dziesiąty starczy, ale okej, na razie lecimy na przykład tu w dół, tak? Tego nie mogę brać, no to rzucę w takim razie, nie, to nie, trudno, nie chcą.
Przynajmniej żebym to wziął, no to nie wezmę. Tyle. Dokładnie. Okej, jest exp, no i w takim razie bardzo fajnie, bardzo się cieszę z tego powodu. No właśnie tak. Jakieś szczury, nie szczury, no ale to tylko szczury, więc dla Spidermana one nie są straszne, dobrze, ale już z, symbion, z symbiontami może być gorzej, ale sobie poradzimy. Na spokojnie, taką mam nadzieję. Ogółem, <laughs> i ogółem ile mamy już tutaj punktów w drzewku i umiejętności? Tylko jeden, aha. No niech będzie, tylko jeden. No tak średnio, ale spokojnie. Z levelem będzie ich dużo, dużo więcej, tak jak wbiję ten poziom, ale zaraz wbiję, już mam połowę trzeciego. Odda mi, odda się misję, będzie już czwarty pewnie, więc jakoś tam się uda nam ok to zrobić, więc dobrze, muszę iść. Aha, <laughs> muszę najpierw ich pokonać wszystkich, no dobrze, da się zrobić. To trudne jest, a w sumie mogę tutaj ich zwabić, tak sobie myślę, ale... No a w sumie na dwóch, nie dobra, <laughs> jednak nie, a w sumie na trzech jednak, no to na trzech mogę użyć, tylko, mam, tylko nie wiem, czy to wejdzie na trzech. Weszło na trzech, siadło na trzech, więc jest dobrze. Powiedzmy, <laughs> że całkiem nieźle, ale w sumie się słabo, to chyba praktycznie nikogo nie pokonałem, tylko z jednego, może dwóch. No okej, mniejsza o to. Yy, o, jeszcze coś mi z ziemi zaatakowało nieco. No cóż, mogę... Czemu nie strzelasz? O, strzela. To strzelanie jest w sumie dobrze, to strzelanie jest w sumie dobrze, dobre, bo Spider-Man, Spider-Man oczywiście może ich spowolnić, czy coś takiego, okej. A jak pokonać tą mackę, czy co to tam w ogóle jest? Aha, to nie jest macka, tylko to jest po prostu symbiont. Dobra, rozumiemy, rozumiem, wszystko jasne, mój błąd. W takim razie...
Prędko tego nie zapomnisz.
W takim razie się udało, więc cóż, powiedzmy, że pole, pójdźmy sobie, aha. Muszę tutaj przynieść tą machinę, znaczy, no oto. I mamy tutaj dodatkowo tutaj, więc tak, bierzemy to i jakoś trzeba będzie gdzieś strzelić. No widzę, że to udało się. Aha. Tylko teraz trzeba tak dobrze jakoś wlecieć tam. Znaczy tak mi się wydaje, że to o to chodzi. Ale coś, coś powin-, raczej powinno być tak, żebym mógł tam wejść jeszcze normalnie, ale no coś na razie na to się nie zapowiada, więc czemu to takie trudne jest? Nie mogę tak normalnie do góry sobie podlecieć, no i to jest najgorsze moim zdaniem. A no właśnie tak, no dobra, w takim razie jeszcze raz. O, udało się, elegancko. Więc jesteśmy dalej. W takim razie bijemy, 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 bijemy. I czwarty poziom zdobywamy. Tutaj ogółem idziemy, idziemy za tym detektywem, nie detektywem, tylko szpiegiem czy kimś tam. Yy, bo jesteśmy właśnie na jego tropie, coś takiego. Więc go szukamy, jakby ktoś nie pamiętał, szczerze mówiąc sam nie pamiętam, ale coś takiego właśnie mniej więcej jest. Wybaczcie mi jeszcze raz za to, ale jak mówiłem, yy, przerwę nieco miałem od tej serii, więc tak jakoś wyszło. Znaczy przerwę, no niby... No nagrałem kilka odcinków. No i szkoła oczywiście, no i zapomniało się, dobra. Mniejsza o to. Okej, mamy tutaj znowu tą machinkę. Dobra.
Też żeby, żeby nie zmarnować wszystkich naboi, bo mam, bo mam, bo mam tylko dwa w tym momencie. O, tu mi się naładowało kilka sztuki. Mam ile? Mam, mam fulla. Okej, w takim razie elegancko. Można lecieć, płynąć znaczy dalej, na spo-, spokojnie. A tu znowu full. Dobra, damy radę, mam nadzieję. <laughs> O, ojej, ojej, chyba podwójnie zaatakowałem, ale ładuj się. Nie naładowało się. No to nie, to nie, bez łaski, bez łaski, nie będę prosił. No właśnie tak, damy radę. <laughs> Wow, aha, to ma życie ta moja <clears throat> kłoda. Znaczy nie kłoda, tylko tratwa. <laughs> No właśnie, tak, dobra, poszło. Bierz, bierz, bierz energię, bierz. Pięknie, mamy, mamy, mamy cztery. No to nie jest full, bo chyba pięć jest max, ale cztery, cztery też starczą. Dobra, nie no, cztery to jest max, tak, cztery to jest jednak max, więc mój błąd. Nie no, pięć, jednak pięć, dobra. <laughs> pięć, tak, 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 tak. Strzał oczywiście, ładuj, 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 ładuj. Też trzeba nakierować dobrą, dobrą stroną na te ładowarki. Powiedzmy ładowarki, ale raczej tak to się nie nazywa. Ale dobrze, udało się tutaj zajść, więc to jest wyczyn, to jest wyczyn. A no właśnie tak, kompas wyświetli ci twój następny cel i muszę tutaj znowu zrobić cięcie, więc momencik. Okej, wybaczcie, jestem z powrotem.
Dokładnie o to mi chodziło. Teraz to kwestia czasu, kiedy z tarczy zostanie tylko zwęglona skorupa. Każdy dobry uczynek zasługuje na karę. Brać go, chłopcy!
No i tyleż tego, z tego szpiegowania, czy czego tam wyszło dla niego. No ale cóż, tak to właśnie bywa. W takim razie mamy no dużo przeciwników, dużo jak sami widzicie. Albo i nie wi-, znaczy no jest ich sporo. Dobra, w takim razie jakoś ich będziemy musieli pokonać oczywiście. Weźmy sobie tutaj ten exp, czwarty poziom, prawie czwarty poziom. O ludzie, ale tego jest tutaj na tej minimapce ogółem wszystkiego. trzy na szesnaście, o te małe mogę bić, te małe mogę bić, bo one są przecież banalne. No więc dobra, czemu by nie. O proszę, jest i poziom czwarty, bity, więc elegancko. dziesięć na jedenaście. Czemu ja tu w ogóle w tym miejscu jestem? No, dziewięć na szesnaście znowu. <laughs> sześć na osiemnaście, aha. No dobra. A więc już tak to wygląda. W takim razie, no dobrze, tutaj mamy tego giganta, więc go by się przydało pokonać. Dostał czy nie dostał? Nie mam pojęcia, dwadzieścia na dwadzieścia osiem mamy w tym momencie, więc tak średnio jest. Znaczy dobrze jest, ale trzeba tego pokonać, bo jak go nie pokonamy, to nic to praktycznie nam nie da. Ojej, nie, nie chcę zginąć, chcę, pod, chcę podeklić sobie w tej misji tego naszego Spidermana, a nie to będę ginął co chwilę. No właśnie, tak, dobrze. W takim razie bierzemy życie.
Jakoś zdążyłem. Póki co jeszcze żyję, więc też w sumie nie jest źle. Teraz dojść do tamtej... do tego miejsca właśnie, wziąć kule fioletowe, podejść tutaj na największe skupisko, użyć umiejętność, no i jakoś tam to poszło. Oczywiście nie padli wszyscy, bo wszyscy paść no niestety nie mogli, ci duzi są jeszcze za mocni niestety, ale to już myślę, że kwestia czasu albo kwestia dłuż, dłuższej chwili. No myślę, że jednak zginę tą postacią, ale jeszcze nadzieja jest, nadzieja jest póki żyję, dokładnie. Okej, w takim razie chodź ty tam, no chodź ty do mnie. No chodźcie, no czemu oni ode mnie uciekają ci duzi, no nie wiem, okej, używam w takim razie. Zawsze to jeden oberwie, może padnie, może nie padnie, no niestety dalej żyje, ale może za chwilę. Nie wiem, pięćdziesiąt siedem już ich jest, tutaj się namnożyło, więc całkiem sporo. No i nie pada, no nie pada po prostu, nie wiem co się dzieje, ale ciągle dycha. No i niestety zginąłem, okej. Tutaj niestety nie mogę brać sobie Iron Man, jak na przykład to było w świecie Strażników Galaktyki, więc trzeba bardziej uważać, no niestety. Dobra, w takim razie Nowa już, jak widzicie, wkroczył do akcji, jeden duży pokonany, drugi duży to też już tylko kwestia czasu zapewne jest. Albo i nie, ale no myślę, że raczej już nie zginę nim. Zobaczymy w sumie sami, jak na razie bijemy go, bijemy go, bijemy go ile w razie, no ty, ci, ci duzi są naprawdę strasznie mocni. Inne gatunki, znaczy z innych serii duzi, byli jeszcze git, ale ci ze Spidermana są jacyś tacy mocniejsi, tak mi się wydaje przynajmniej. O, nie ma tak lekko, nie ma tak lekko. Gdzie jest życie? Nie ma życia wcale. Okej, w takim razie strzelam w niego, w niego ile wlezie, bo nie mam zamiaru zginąć w takim oto właśnie miejscu. sześćdziesiąt trzy. Dobra. O, o ludzie, to tu było cały czas! Czemu nikt mi nie powiedział? <laughs> Ja cię, tyle się męczyłem.
Czy wiesz, co tamten naukowiec dał zielonemu goblinowi? To technologia obronna tarczy, a teraz wpadła w niewłaściwe ręce. Goń zielonego goblina, a ja pomogę naukowcowi.
Ukończyłem misję? Nie ukończyłem misji? No co wy, jak wy tak w ogóle możecie? Dajcie spokój, ja bym chciał misję ukończyć, a nie jakieś nie wiadomo co. I tu mamy punktów pięć, o dużo. <laughs> Rdzeń nowy, co to jest rdzeń nowy? Aha, atak nowy, no tak przecież. Leczenie, leczenie! Aha, przywracam zdrowie. Mam to kupione? Mam, o fajnie. Yy, wielkie zwiększenie obrażeń. Bierzemy oczywiście, bo nowa to jest postać, która bije mocno, nie ma co tutaj yy, inaczej mówić, bo to jest mocna postać. <laughs> Dokładnie tak, dokładnie tak. Dokładna definicja tej postaci. Wow. Dobra, a tutaj no ciekawie, ciekawie, ciekawie. Ja tu sobie oczywiście na skróty pójdę, a dokładniej polecę, gdyż czemu by nie? Tylko nie mogę, no niestety nie mogę zginąć, bo już więcej postaci nie mam. Będę musiał robić tę misję od początku, a no tego niestety nie chcę, więc mam nadzieję, że jakoś przeżyję. Dobra. Hop. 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 Yy, aha, no w sumie taki hop też może być. O, tak, tak jest lepiej, no tak jest lepiej. W sumie racja. Tak bar- bardziej się wbija.
Hełm ci spadnie, młokosie. Zapewniam, że będzie bolało.
Dobra. Kolejna, kolejne aktywowane. To działa na takiej zasadzie, że jeszcze nie wiem jakiej, ale na jakiejś. Dobra, zobaczmy jak to idzie. Aha, chyba już wiem. I teraz. Elegancko. To jest bomba? A, to była bomba. Dobrze, okej, leci na żółte. Więc odpalamy. I druga maszynka zniszczona. Ciekawe ile, znaczy na bomba, czy co to tam jest. A może ja mam rzucić jakoś w niego?
Podziwiaj potęgę zielonego goblina.
Możliwe, że to o to chodzi. Spróbuję teraz, teraz spróbuję. Okej, leci do niebieskiego, więc nie zdążyłem. Leci do czerwonego, więc teraz postaram się... Nie zdążyłem. Okej, nawet nie próbowałem, bo już wiedziałem, że nie wyjdzie. No i do tego pomarańczowego teraz nie, nie trafiłem, no to jeszcze lepiej. <laughs> Okej, okay. Więc teraz. Co ja, co ja robię? No nie wiem właśnie. Nie mogę w to trafić.
Nigdy nie wymkniesz się goblinowi z rąk.
What? No nie, no, no, no spokojnie. Spokojnie. No nie, no nie, no nie, no nie. No co to ma znaczyć? <clears throat> No i teraz. Okej, podchodzimy blisko. Podnosimy i rzucamy.
Goblinowi się tego nie robi.
Elegancko. Czyli o to chodzi w tej misji. Dobra, będę wiedział, tylko chcę teraz nieco życia zdobyć. Bomby jakieś. W sumie jak jestem w powietrzu, to jestem bezpieczny, tak? Tak. O.
Odznaczasz się irytującą zdolnością przetrwania.
Łomo! <laughs> Dobrze, czyli w takim razie pewnie mamy kolejną tą fazę. Czy nie? Tak. Yy, więc to leci na pomarańczowe. No nie, nie o to mi chodziło. Zdążę, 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 zdążę.
Mhm. Od razu trzeba zrzucić się na to. O, elegancko podchodzimy blisko. Podnoszę i rzucam.
Do następnego razu!
Dobra, dwa razy dostał. Do, do góry. I lecą, okej. Dwa razy oberwał, jeszcze tylko mam nadzieję, że raz i będzie po kłopocie. Bo no, nie chcę zginąć, bo zapisu żadnego nie mam, a misja dosyć długo już trwa. A to jest tylko jedna misja, tylko jedna. To jest, ta, ta, to jest właśnie ta misja główna, pewnie dlatego taka długa.
Zaprowadziłem cię tam, gdzie chciałem. Zobaczysz.
Okej, więc yy, naciśnij to, aby wykaz, wykaz misji włączyć, ale to niepotrzebne mi. Yy, pojawiło się już? Jeszcze nie. Ale potwory są, to zawsze życie jakieś tam poleci z nich. Chyba. No raczej tak. Okej. <laughs> Dobra, musimy pokonać potwory, więc no teraz to trudniej się zrobiło nieco, bo są te bomby, są te potwory, no i wszystko ogółem lata wszędzie i... no, wszędzie. Po prostu... O, jest, jest, jest! Teraz! Nie ten klawisz, no kurczę! <clears throat> Szybko, szybko, szybko. Bomba. Zdążę? Dobra, więc co, ubiję tych. A nie, zdążę, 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 zdążę i teraz, i teraz atak? No co to miało znaczyć? No nie kliknąłem, czy jak? Aha, świetnie. <clears throat> Okej, lecimy. I dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, to też szybko to podnieść. I pięknie trafiłem. Elegancko, no po prostu świetnie. No świetnie. Gincie wy wszyscy, bo już nie wytrzymuję. <coughs> Dobra, bierz te życie. Okej, zawsze to mamy fulla. Zdążę? Powinienem zdążyć, jak dobrze trafię. Okej. Bierzemy. Gdzie jest, gdzie jesteś, goblinie? Tam jesteś. I leci. Poszło, pięknie. Trzeci raz. Trzeci raz.
Mierne popychadła starczy. Nie macie pojęcia, co wprawiliście w ruch. I jeszcze was zniszczę.
I jest. Kryjówka goblina. Misja ukończona. A więc bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Wręcz idealnie. I poziomu nie mamy kolejnego, ale nie jest źle. Aha, czyli już sobie stąd wychodzimy. No więc okej, elegancko. Elegancko.
No i jesteśmy na zewnątrz.
Szybko!
Główną misję mamy u Luke'a Cage'a, w takim razie...
Usiądę i będę się upajał swoją wspaniałością, dopóki mi się to nie znudzi.
Dokładnie. Do, póki co mamy misję trzy. Agenci Goblina i dźwięki, dźwięk ulgi. W następnym odcinku porobimy sobie misje y, dodatkowe, czyli wydaje mi się, że właśnie to, te i te, bo to jest główna, więc no, te główne najlepiej robić, znaczy te główne robiłem zwykle na sam koniec, tak jak to było w tych innych częściach, więc tak my tak zrobimy sobie, a więc okej, jeżeli odcinek wam się spodobał, to subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, wchodźcie na fanpage'a, trzymajcie się, cześć!